Rouxls Kaard.
Tak, mój lordzie? W jaki sposób moja osoba mogłaby ci wspomóc?
Weź popilnujmy syna, za bardzo się lepi.
Panie, to nie tak, że moja osoba nie zamierza podjąć trudu opieki nad młodym księciem, lecz nie wiem, w jaki sposób sprawić, że mały książę będzie się bawił.
Smarkacza bawi wszystko, ale teraz mam na to wywalone. <laughs>
Witaj, jakże najśmiejszy z najśmiejszych. Mam nadzieję, że zdołamy się w pewien sposób porozumieć.
Cześć. Jesteś super.
Panie i panowie, spójrzcie tylko na niesamowitego Shona i wspaniałego błazna Jevila.
Mojej osobie wydawać by się mogło, iż młodemu paniczowi występ sceniczny zdoła przypaść do gustu.
Naprawdę? Jupi!
Brawa, brawa! Bezmościowie zdali się być wspaniali. Czy podzielasz moje zdanie, młody paniczu? Czy waśmości się?
No to ja mu mówię.
<laughs>
Hmm? Jakie zaskoczenie, zaskoczenie! Czyż to nie malutki książę Lancer we własnej osobie? Hej, mały, czy ja i wspaniały Sean możemy zrobić coś dla ciebie?
Kłam i kociak są super. I chcę jak wy. Proszę.
O.
O.
Młodzieńcze, oczywiście, że możesz być jak my.
Tak zrobić pies, tak pik, a tak trefla. Szybko łapiesz.
Kurna, chciałem nagrać, a ty puszczasz, a ty robisz do mikrofonu. <laughs> Ja nie mogę z ciebie.
<laughs> Nie masz tego nagrać jako...
Rouxls Kaard!